Już jutro, dzisiaj, jutro, jutro, dzisiaj puszczam ten filmik, że zostaliśmy za Biedronką.
Bongo,
O, zobaczcie, jaka jest folklor.
bongo, baja, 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 bongo.
Bloki, garaże, tył Biedronki.
Przy Biedronce sobie śpimy.
A ja jadę, zobaczcie, z czajnikiem po wodę.
Mila zasypia.
No i bardzo dobrze. To ona się tam boi maszyny. Jadę po wodę nastawić elektryczną tam. Ach, widzicie, jak to trzeba umiejętnie ustawiać wszystko w bagażniczku u góry w kufrze. Blokuje nam prawdopodobnie patelnia i nie możemy wyjąć, otworzyć. Nie możemy wyjąć ani gazu, ani innych rzeczy. Mamy czajniczek, a tutaj zablokowany, cholera jasna, gaz do butli gazowej. Dobry wrzątek przywiozłem. Pani zamawiała?
Wow.
<laughs> Cicho, bo ja też nie mogę nawet kręcić śruby.
Ja nie mogę ze siebie. Co za dzień.
Uwalnia.
Wanetka. Teraz bagażnik.
Myślimy, że jak przekręcimy do góry nogami, bo już przechylaliśmy skuter, waliliśmy, ale patelnia zablokowała. Może jak potrząśniemy całym bagażnikiem, jak go zdemontujemy, to wyjmiemy tam kij z gazem, ale my tam mamy materacę.
A materace.
Nie ma na czym spać. Pies wykończony śpi, a my walczymy. Ładuję na zmianę, bo tutaj wiecie, różnie bywa, nie? Żeby nie zostawiać. Tamten ładuje, tym teraz pojadę. No i grzebiemy w bagażniku. No i nie ma jak odhaczyć materacę, no już kij z tym gazem. Hurra! Aż mi gacie spadły. <laughs>
Nie.
Hurra, jesteśmy uratowani.
Hurra!
To jest wyprawa tylko dla cierpliwych <laughs> i dla twardzieli w 10:30 w nocy wieczorem, a my jeszcze tu szalejemy. A, jest północ i chyba 5 po. Pani, co pani tu robi tak sobie?
A tak se siedzę z nudu.
Zapalili nam światło.
Zawsze.
Kurde, bo dostawy pewnie będą. To jest komedia, ale będziemy mieli co wspominać. Ja pierniczę. Tak, zimowa czapka, bo jest 13 stopni. <laughs> Wesoło.
No.
Ale fajnie, ja pierniczę.
Fajnie jest. Będziemy.
Pewnie, że tak. Będziemy mieli 90, będziemy to oglądać. A mówili, że pod latarnią najciemniej. To się nie da spać w takiej jasności. Co pies robi? O, pies może.
Zamkniemy nasze M2, M3.
<laughs> M1.